Halo, halo, tu Medic. W dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak skutecznie przejść First World Bank krok po kroku. Zapraszam. W tym banku można znaleźć aż 7 lokalizacji menedżera. Oto wszystkie z nich. Powiem wam szczerze, że tutaj nie muszę już stawiać wszystkich lokalizacji tych skrzynek, ponieważ mogę wam je powiedzieć słownie. Jedna skrzynka znajduje się w pokoju serwerów, czyli server roomie, a dwie pozostałe są na drugim piętrze. A, zapomniałem dodać, musicie mieć kartę od menedżera, zabijając go lub brać go jako hostage, żeby dostać się do server roomu. Następnym krokiem jest znalezienie kodu do pierwszego przejścia. Można go znaleźć, hakując komputer. Nie będę wam pokazywał lokalizacji tych komputerów, ponieważ gra po tym, jak zniszczycie skrzynki z prądem, zaznacza wam na mapie, gdzie znajdują się komputery. Teraz musicie poczekać na osobę, która ma klucz do całkowitego otworzenia tego przejścia. Wejście tej osoby do banku jest pokazane na klipie. Jak ta osoba dojdzie do przejścia, wygoni strażników w pobliżu, żebyście mogli dostać się do przejścia. Po tym, jak zejdziecie do przejścia, musicie wpisać kod i po wpisaniu kodu ta osoba otworzy całkowicie przejście kluczem. Teraz musicie wejść do pomieszczenia z sejfem. Żeby kamery nie zauważyły toreb z pieniędzmi, trzeba wyeliminować osobę od kamer. Można też opcjonalnie zabić strażników, którzy się tam znajdują. Po sekcji zabijania trzeba otworzyć sejf. Żeby otworzyć sejf, potrzeba dwóch keycardów. Jeden do uruchomienia opcji otwarcia sejfu, drugi do otworzenia sejfu.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling.
Teraz trzeba tylko poczekać, aż osoba z kluczami dojdzie do drzwi ucieczki i je otworzy. Następnie musimy przejść do ciężarówki przez pokój, w którym jest dużo ludzi. Trzeba tych ludzi wziąć jako hostage albo zabić i przejść schodami na dół i dojść do ciężarówki.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, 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 dollar.
Chill. Ayy, Lil Pump, chill. Look at my neck shine. Look at my wrist shine. Chill. My diamond might make you blind. Chill. Let him in five at a time. Ooh, I just be smoking on dope. Chill. All of my diamonds are froze. Ooh, Louis down head to my toes. I just my body stove. Chill. Look at my neck shine. Chill. Look at my wrist shine. Chill.